Partnerem programu jest instruktor kosmetyczny Iwona Kołodziejczyk. Partnerem programu jest Rawa Inc., Miejski Inkubator Przedsiębiorczości.
Te pole golfowe przyciągnęło do Karwiny 8 fabryk koreańskich. Samorządy się boją tego sportu. Samorządy nie chcą stawiać pól golfowych, a to, że on jest elitarny, tak to jest u nas przedstawiane, to są popłuczyny komunizmu. Spacer z kijem i z piłką. Nic innego. Nie ma tak naprawdę prostszej w regułach gry. W Polsce póki co na 40-milionowy kraj mamy 40 pól golfowych. Jest ten stereotyp gry elitarnej i to troszeczkę przeszkadza.
Tomasz Rauner, Giełda Rozmów Wartościowych. Witajcie na naszym kanale, a my gościmy w Miejskim Inkubatorze Przedsiębiorczości Rawa Inc. w Katowicach. Moim i waszym gościem jest Tomasz Kieczka, menadżer Śląskiego Klubu Golfowego w Siemianowicach Śląskich.
Witam redaktorze, witam Państwa.
Tomasz, znamy się nie od dzisiaj, więc pozwoli, że będziemy rozmawiali w konwencji na ty. Wydaje mi się, że tak będzie bardzo naturalnie.
Będzie miło.
<laughs> Dlaczego zaprosiłem Cię na rozmowę? Jesteś człowiekiem, o którym śmiało mogę powiedzieć, że jesteś chyba największym fanatykiem golfa, jakiego znam. Jesteś też popularyzatorem tejże dyscypliny sportu. Na co dzień zajmujesz się tym, aby Śląski Klub Golfowy w Siemianowicach był jak najlepszym miejscem do uprawiania tejże dyscypliny. Powiedz mi, dlaczego w golfa warto grać?
Dlaczego warto grać w golfa? Dlaczego, musiałbym zadać pytanie, dlaczego warto grać w piłkę? To jest taki sam sport jak każdy inny. Mało tego, wydaje mi się, że to jest sport bardziej atrakcyjny niż piłka nożna. Żeby była jasność, żeby nie narażać się na krytykę piłkarzy, których też jestem przedstawicielem. Generalnie golf to jest mega prosta forma rekreacji. Potrzebujesz tylko piłki, jednego kija, bo nie musisz grać od razu 14. Wybierasz sobie dołek, idziesz, wbijasz i robisz to 18 razy w czasie jednej takiej sesji.
No tak, ale to golf... Okej, dobra, na to pytanie już odpowiadałeś miliard razy, ale to jak to jest? Bo ten golf jest kojarzony z taką dyscypliną dosyć unikatową, elitarną. Czy tak rzeczywiście jest? Jak tak ogląda się obrazki na przykład z imprez golfowych, nie wiem, w Wielkiej Brytanii, w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, tam się widzi całe rodziny na tych polach, tak?
Znaczy jest To, co powiedziałeś, można tak to postrzegać z punktu widzenia Polski. Na pewno jest unikalny, bo w Polsce póki co na 40-milionowy kraj mamy 40 pól golfowych, w Anglii na kraj ile? 80-milionowy mamy 2,5 miliona pól, więc jeżeli coś jest mało dostępne, no to z punktu widzenia osób, które tego nie znają, na pewno będzie unikalny. Czy on jest elitarny? On jest po prostu dla wszystkich, a z racji tego, że u nas on jest tak rzadko uprawiany, ludziom wydaje się, że on jest elitarny. Żeby powiedzieć taką anegdotę, w Czechach, w kraju, który wspomniałeś, na 10 milionów mieszkańców jest 120 pól, więc jest to 16 razy więcej niż u nas. A to, że on jest elitarny, tak to jest u nas przedstawiane, to są popłuczyny komunizmu. Komuniści przedstawiali ten sport jako elitarny. Pamiętasz, tenis też był traktowany jako sport elitarny. Kiedy pojawił się w latach 80. FIBAK, nagle okazało się, że to może być sport ogólnodostępny i na tym tenis wygrał. A w tych samych czasach, w latach 60. w Czechach normalnie ludzie grali w golfa. U nas był to sport imperialistyczny, kraj wrogów komunizmu, a na przykład w Czechach Dubček, premier rządu głębokiej komuny, z mównicy mówi dokładnie to samo, co polscy dygnitarze, to jest gra komunistyczna, a zaraz stamtąd szedł na pole golfowe, które notabene sam postawił. Więc my po prostu czasami jesteśmy święci od papieża i mówimy, że coś jest bardzo... Chcemy być lepsi. Przykładowo w Moskwie pole golfowe powstało jeszcze w głębokiej komunie w latach 80., a u nas wszystkie pola golfowe komuna zaorała, więc my sami przez te, inaczej, komuniści sprawili, że ten sport nie jest dostępny, a jak nie jest coś, co nie jest dostępne, od razu wzbudza jakieś tam niepotrzebne komentarze. Więc moim zadaniem, to co powiedziałeś, moim celem i moją ambicją jest to, żeby ludziom tego golfa pokazać z jak najlepszej strony. A dlatego każda osoba, której próbuję to przedstawiać, pokazuje ten sport jako sport absolutnie normalny, jak badminton czy gra w bierki, bo dokładnie takim jest.
No dobrze, na polu w Siemianowicach ludzie są, przyjeżdżają, trzeba się zapisywać. Jak to wygląda z tą popularnością?
Czy ludzie, my, żeby była jasność, my mamy bardzo dużo golfistów, bardzo dużo jak na nasze potrzeby, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę, że w Polsce podobno gra według różnych szacunków 20 tysięcy osób, a pól jest 40, no to na tych polach będzie tłok.
Jeżeli weźmiesz pod uwagę, że w Wielkiej Brytanii golfistów jest 4,5 miliona, a pól jest 2,5 tysiąca, no to też jest tłok. Tylko że taka jest u nas drobna różnica, że przez to, że tych pól jest mało, te pola są relatywnie drogie. W Wielkiej Brytanii według statystyk R&A średnia 30-40% pól nie jest droższa niż 5 funtów. Pola golfowe robi się na każdym skwerze, pola golfowe robi się na każdym kawałku lasu, bo to jest po prostu spacer z kijem i z piłką. Nic innego. Nie ma tak naprawdę prostszej w regułach gry niż ten golf. W zasadzie, ja nie mówię o golfie sportowym, ja mówię o samym spacerze z kijem. Więc to tak naprawdę my na dzień dzisiejszy w Polsce żyjemy stereotypami, które stworzyli nam komuniści i nie zawsze chcemy do tego dopuścić. Jest ten stereotyp gry elitarnej i to troszeczkę przeszkadza nawet nie w popularyzacji tego sportu, bo my możemy o tym i mówić, że on jest fajny. Samorządy się boją tego sportu. Samorządy nie chcą stawiać pól golfowych w parkach, na skwerach, czy nie wiem, na terenach, które można było rekultywować pod kątem pola golfowego, bo obawiają się opinii. I to jest takie koło zamknięte. Z jednej strony fajny sport, tani sport, a z drugiej strony opinia, z którą boją się walczyć samorządy, bo jeżeli postawienie, nawet adaptacja parku pod kątem małego pola tak zwanej akademii, to jest rzęd wielkości 3-5 milionów, 5 milionów to już i chyba tak przesadziłem, to za takie pieniądze nie jesteś w stanie postawić hali gimnastycznej. Hala gimnastyczna, której powstają na hala sportowa przy szkole, której powstają naprawdę duże ilości, to jest kwestia 10-15 milionów, a tutaj mając sprzęt, który tak naprawdę jest na wyposażeniu każdej zieleni miejskiej w każdym mieście, to jest kwestia tylko i wyłącznie zaadoptowania czegoś, podjęcia decyzji, no ale samorządy tej decyzji się boją.
No dobrze, pytanie, czy w Polsce są tereny, czy na przykład na Śląsku są tereny, czy golf wymaga jakichś specjalnych warunków, nie wiem, glebowych, klimatycznych, ukształtowania, rzeźby?
Znowu odpowiem Ci przykładem. Na Islandii mieszka 400 tysięcy ludzi. No nie oszukujmy się, Islandia nie jest większym krajem niż nawet województwo śląskie. Jest 70 pól. Zima trwa 7 miesięcy i można to robić. W golfa można grać wszędzie.
To jest wiadomo, że możesz mieć oczekiwania, żeby trawa była typu Bermuda i żeby były warunki jak na Auguście, na najdroższym polu na świecie, jednym z najdroższych pól na świecie, ale nikt ci nie mówi, że ty nie możesz grać na zwykłym trawniku. Przecież to jest taka sama sytuacja, jak ty wchodząc na Orlika i możesz grać na nim za darmo, a z drugiej strony, gdybyś chciał się dostać na stadion Barcelony, to też się nigdy na niego nie dostaniesz. To jest dokładnie taka sama sytuacja. Tylko że w tym golfie jest więcej tych pól bardzo tanich i dostępnych niż tych relatywnie drogich, które nazwalibyśmy Bentleyem, tak? No tylko że u nas się po prostu nie chce przełamać tego pierwszego kroku, bo jestem o tym święcie przekonany, że gdyby Katowice, gdyby Zabrze, i tutaj uśmiecha się w kierunku Zabrza, bo Zabrze już o tym myśli, żeby zwykłe skwery, zwykłe parki przerabiać na trawniki z dziurą, to jestem święcie o tym przekonany, że to poszło jak lawina, bo to jest naprawdę, naprawdę relatywnie tani sport, na pewno dużo tańszy niż narty i bardziej dostępny, bo nie trzeba jeździć nie wiadomo gdzie. Kwestia zrobienia kawałka trawnika, przystosować go pod odpowiednie warunki.
Wydaje się, że na Śląsku, gdzie mamy dużo takich terenów zdegradowanych górniczo, gdzie może nie ma za bardzo pomysłu, żeby coś innego, lepszego zrobić, może to jest pomysł, żeby tam też pole stworzyć golfowe.
Absolutnie, że to jest pomysł, tylko że po raz kolejny mówię, do tego muszą być otwarte samorządy. Jeżeli dobrze o tym wiesz, ile mamy zdegradowanych terenów, na które są pieniądze, żeby je przerabiać na tereny zielone. I na dzień dzisiejszy wygląda to w ten sposób, że jadąc na hołdę do Chwałowic są spychacze, które przesuwają ziemię z jednej strony na drugą stronę. I przesuwają to i robią to, nie chciałem powiedzieć bezmyślnie, ale bez konkretnego celu. Przecież w tym momencie można ten teren kształtować już pod pole golfowe, pod każde inne tereny zielone, które można wykorzystać dla sportu. No tylko że nikt nie chce z samorządów na ten temat rozmawiać. Ja swego czasu wysłałem do kilkudziesięciu samorządów w Polsce taki projekt, nazywałem go Golfowy Orlik, gdzie na 4 hektarach, 4 hektarach, co to jest 4 hektary? Można zrobić doskonały park sportowy, gdzie będzie kilka dołków golfowych, gdzie będzie skwer do chodzenia. Samorządy nie są tym zainteresowane. Pamiętaj, że samorządy są zawsze w trybie albo powyborczym, albo przedwyborczym. Takich trudnych decyzji się po prostu nie podejmuje.
A powiedz mi, a są jakieś takie przykłady, nie wiem, z naszego otoczenia, nie wiem, pobliskiego, za granicą, gdzie można by pokazać, tutaj, nie wiem, była hałda, stoi pole golfowe, wszystko fajnie działa, ludzie się cieszą.
I to jest właśnie przykład, to co teraz powiedziałeś, zadałeś świetne pytanie, bo to jest przykład na to, jak my w ogóle jako osoby Nie orientujemy się tym, co się dzieje. Tak, jest dokładnie takie coś postawione, to jest na terenach byłej kopalni Szombierki w Bytomiu, gdzie na totalnej hołdzie jest wysypana ziemia i ludzie grają w golfa. Kolejnym przykładem jest Karwina, gdzie w Karwinie, i to też jest przykład, jak golf potrafi zmieniać golf, w sensie pomysł na tą grę potrafi zmieniać zapotrzebowanie i krajobraz. W Karwinie powstało pole golfowe na starej hałdzie, 9 dołków kopalni, która już kopalnia nie istnieje, bo kopalnia, z tego co wiem, dół chyba Karwina jest zamknięty. A te pole golfowe przyciągnęło do Karwiny 8 fabryk koreańskich. Nikt o tym nie myśli w takich kategoriach, że ten sport jest na świecie tak popularny, że on może być katalizatorem rozwoju przemysłu. Ja nie chcę daleko patrzeć. My na Śląskim Klubie Golfowym mamy 100 Koreańczyków. Wszyscy ci Koreańczycy to są pracownicy mniejszego, wyższego i niższego szczebla fabryk z okolic Jaworzna, z okolic Sosnowca, Będzina, gdzie inwestor koreański, przychodząc do miasta, zadaje dwa pytania. Pierwsze, gdzie jest najbliższa szkoła angielska z językiem angielskim i drugie, gdzie jest pole golfowe. I to nie jest kwestia tego, że ten sport jest taki elitarny. Oni po prostu chcą powszechności. Oni chcą po prostu korzystać, a ten sport jest tam tak popularny, że oni sobie nie wyobrażają życia bez popołudniowego spacerowania, powtarzam, spacerowania z kijem. Nie myślmy o tym sporcie w kategorii wyczynu, tylko myślmy w kategorii doskonałej rekreacji.
A powiedz mi, Tomasz, jak to wygląda od strony biznesowej, bo być może, bo tak mówisz, że to jest kwestia woli samorządów, a może gdyby stworzyć takie właściwe możliwości dla biznesu, żeby powstawały prywatne pola, może to jest też sposób na działanie.
Byłoby to rozwiązanie i oczywiście w Polsce większość pól jest prywatnych, ale one należą do osób, które kolokwialnie mówiąc nie liczą się z pieniądzem. Po prostu chcą mieć i mają taki kaprys i sobie stawiają pole. Na dzień dzisiejszy pole golfowe w Polsce z punktu widzenia takich regulacji prawnych, które są, to jest albo kaprys osoby bardzo bogatej, na pewno nie kogoś, kto myśli w kategoriach biznesowych. Na dzień dzisiejszy za pole golfowe, za metr kwadratowy pola golfowego płacisz taki sam podatek gruntowy jak za halę sportową. Tylko że hala sportowa powiedzmy ma tych 5000 metrów kwadratowych, a my mamy 40 hektarów. My w Siemianowicach, i tutaj wielkie ukłony w stosunku do samorządu, to jest przykład, jak samorząd może być otwarty na wszystkie inicjatywy jakby to powiedzieć, proobywatelskie. Bo my jesteśmy stowarzyszeniem i miasto naprawdę ogranicza nas do maksimum, jeśli chodzi o podatki. Płacimy, oczywiście, że płacimy podatki i to są w skali roku też spore kwoty, ale nie musimy tego płacić, tych podatków jak biznes, tak? Ktoś wymyślił sobie, że na terenach przewiewowych Siemianowic na 40 czy tam 50 hektarach można postawić fajne, jak to ostatnio ktoś powiedział, zielone serce Śląska, tak? My jesteśmy w samym sercu Śląska, gdzie na nasze pole 15 minut mają mieszkańcy Bytomia, Sosnowca, Katowic. Spóźniłem się na spotkanie, jechałem z pola, dokładnie 15 minut jechałem w te miejsce, do centrum Katowic. Więc to jest naprawdę... Tak można kształtować ten sport, tak można kształtować pomysł na sport. To jest kwestia tylko i wyłącznie otwartości samorządów. Ja to będę powtarzał jak mantrę. To w gruncie rzeczy na dzień dzisiejszy najlepszą robotę może dla tego sportu zrobić otwarty samorząd. Tak.
Powiedz mi, w Polsce 40 pól mamy, na Śląsku ile?
Na Śląsku mamy pole w Siemianowicach, na którym pracuję, mamy pole w Bytomiu, o którym wspomniałem, mamy pole w Mikołowie i to są pola, które są w aglomeracji śląskiej. Mamy dodatkowo jeszcze bardzo fajne prywatne pole pod Częstochową i mamy pole w Kamieniu Śląskim. To są pola, na których Ślązacy mogą grać. Przyznam szczerze, że pod tym względem Śląsk jest chyba najlepiej ukształtowanym miejscem. Warszawa nie ma się tak dobrze.
A potencjał, patrząc na to, że tutaj mieszka 4 miliony ludzi, plus osoby, które tu też pracują bądź się uczą, studiują, to na ile miejsc, na ile pól golfowych widzisz tutaj miejsce?
Odpowiem Ci w ten sposób. Nie chcę porównywać Amsterdamu. Ja porównam Pragę. W Pradze jest 7 pól golfowych w samej Pradze, a w promieniu 30 km od Pragi tych pól jest 14-15. I wszystkie są pełne. Czy Czesi są od nas bogatszym krajem? Nie. Tylko że ostatnio miałem taką rozmowę z jednym Holendrem, który właśnie a propos tego Amsterdamu, bo sprawdzaliśmy sobie, ile w Amsterdamie jest pól golfowych. W centrum Amsterdamu, czyli powiedzmy w tym okręgu jest 50 pól golfowych. Tylko te pola golfowe w tych centrach były zanim były te wieżowce. Teraz nikomu nie wpadnie do głowy, żeby te pola likwidować i stawiać tam wieżowce. My na dzień dzisiejszy w Warszawie nie mamy żadnego pola golfowego i nie będziemy mieli żadnego pola golfowego, bo tam już są wieżowce. My w Warszawie mamy w promieniu 70 km mamy 3 pola.
Więc to jest... My już w centrach miast nie mamy warunków na to, żeby stawiać pola golfowe. No bo to są za drogie tereny, tak? Więc ten sport nigdy nie będzie się tak rozwijał u nas w centrach miast, a to w centrach miast muszą być małe akademie, to w centrach miast muszą być miejsca, gdzie ty po pracy bierzesz sobie kij i na godzinę zamiast, no nie, że zamiast schodzić z psem, no ale jako alternatywa do spaceru z psem, idziesz sobie pochodzić i robisz w ciągu tej godziny 5-6 kilometrów, no i spędzasz miło czas. No tak to generalnie wygląda na świecie.
Tomku, co do jeszcze zamknięcia tematu być może kosztów, być może samorządy wstrzymują się też, bo po prostu boją się kosztów potem utrzymania tego pola. To, no nie wiem, ja nie wiem, tak, chodzi o koszta utrzymania, typu, nie wiem, nawodnienie, koszenie tego, nie wiem, jaki to jest, na ile to jest kapitałochłonne przedsięwzięcie.
Ale jakich kosztów? Mówisz o kosztach utrzymania. Odpowiem Ci w ten sposób. Mówiłem o tym wcześniej. Każdy zakład zieleni miejskiej, koszący parki miejskie ma 90% sprzętu, który jest potrzebny na polu golfowym, czyli kosiarki bijakowe, kosiarki ręczne. Może nie mają sprzętów do cięcia greenów, ale to nie są jakieś niebotyczne sumy. Ja naprawdę uważam, że to jest kwestia tylko i wyłącznie dobrej woli i przemeblowania sobie pewnych klapek w głowie, że to jest sport elitarny. Bardziej elitarny w mojej opinii jest badminton niż to. To jest kwestia tylko znalezienia kawałka zielonej przestrzeni, odpowiednio go kosić i możemy grać. Naprawdę to nie jest tak, że wszystkie pola golfowe na świecie wyglądają jak pola z PGA z najwyższych turniejów. To tak nie wygląda. Tak jak mówię, wystarczy przejechać się do pobliskiej Karwiny, gdzie to jest zwykły kawałek zielonej przestrzeni, oczywiście zadbanej i pielęgnowanej, ale tam nie ma nic wyjątkowego. My sami, nie wiedząc, czym jest golf, tworzymy wokół niego jakieś tam historie z mchu i paproci.
Czyli nie jest tak, że pojedziemy na przykład familijnie na niedzielę, w niedzielę do Karwiny, przy okazji na jakiś dobry obiadek i zobaczymy tam wyszykowanych panów OE i poczujemy się nieswojo.
Czy ja wyglądam na wyszykowanego pana? Nie, ja wyglądam jak normalny, przeciętny Polak, może trochę zarośnięty, ale generalnie tak to wygląda. To nie jest tak, że ludzie, że golfiści to jest jakiś klika, jakaś diaspora, nie wiadomo. To są wszystko historie powtarzane przez ludzi, którzy... Ostatnio byłem na spotkaniu Gdzie ktoś mi powiedział, że golf jest drogi, bo czapka golfowa kosztuje 500 zł. A ja mówię, a był pan kiedyś na polu golfowym? Na polu golfowym przecież trzeba mieć czapek. Skąd pan ma takie informacje? No tak słyszałem. No ja mówię, i tak się powtarzają stereotypy. Tak kształtują się historie. To jest niczym innym, żaden inny sport od zwykłego chodzenia po lesie, tylko że ze sprzętem. Wiadomo, że trzeba mieć wiedzę, żeby sobie nie zrobić krzywdy, bo te piłki latają, ale to są rzeczy, które nabywa się z grą. Wiadomo, inaczej, generalnie pola golfowe na świecie można podzielić na dwie takie kategorie. Pola dla golfistów, którzy jak wejdą na te pole, to nie zrobią sobie krzywdy, bo wiedzą, jak się zachować, żeby ta piłka nie zrobiła mi krzywdy. I pola tak zwane miejskie, które są ogólnodostępne, gdzie nie musisz w ogóle wiedzieć, jak się gra w golfa. Pani na recepcji daje ci kij, daje ci piłkę, pokazuje tee box, czyli start z jedynki i pokazuje, tam jest dołek. Idziesz i strzelasz. I dokładnie takim polem jest Karwina na przykład.
Tomasz, było mi niezmiernie miło Cię gościć w Giełdzie Rozmów Wartościowych.
Ja mam nadzieję, że Państwa nie zanudziłem i jakoś starałem się Was zainteresować.
Tak, ta Karwina mi gdzieś tam zaświtała, bo to jest rzeczywiście fajna sprawa. Bardzo Ci dziękuję, było mi niezmiernie miło.
Również dziękuję bardzo.
Państwu również dziękuję. Tomasz Rauner, Giełda Rozmów Wartościowych wróci niebawem.
I zapraszam na golfa.